Dzisiaj zielono! O nie, chyba muszę zatankować.
Jak się jedzie? Nie bolą nogi?
Nie wolą. Nie tak jak w prawdziwym. Bolą nogi, ale jest warto.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra.
Ja teraz.
Najpierw zatankujemy.
Dobra, e, zatankuję. Ja teraz.
Poczekajcie, poczekajcie. Będzie tankowanie, Matylda?
No tak.
Dobra, to trzeba chyba bliżej podjechać.
Czekaj, ja wjadę. No ja...
Władek, daj Matyldzie jeszcze. Władek. Zaraz będziesz ty jeździł, dobra? No, proszę podjechać tam pod dystrybutor.
Dobrze.
Albo instrybutor. Do tyłu, tak. Dobra.
Tankujemy.
Tak.
Flu, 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 tutaj tak. Yy, chwilę jeszcze.
Mhm. Dobra, licznik bije. Ile on ma, jaki on ma bak? sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt?
Yy, osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt. A to jest V osiem?
Ósemka.
Dobrze. Kiedyś mówiłeś, że dwa ósemka. Dobra, zatankowane.
Ja teraz.
Poczekaj, teraz go, słuchajcie, postawimy tutaj. Dobra. Pamiętacie, jak tutaj był Konrad W S-ką?
Aha.
To tak go postawimy. O, poczekajcie, ja już tutaj pomagam.
On też jest bardzo stary.
Dobra.
Jak widzicie, yy, naklejki ma też bardzo stare.
Tak.
Yy, różne takie stare samochody.
No, a co jest na tych naklejkach?
Kupiłam. No na przykład B M W.
Tu jest B M W. O, pięknie.
No.
A poczekaj, Matylda, z którego roku jest ten samochód?
I e, skąd mam wiedzieć?
Aha, z osiemdziesiątego siódmego podpowiem ci.
E, chyba tak.
Dobrze. Yy, jaki to jest kolor?
E, E, po angielsku to green.
Green, mhm.
E,
Tak. Czy to jest samochód w oryginale, czy, czy on był remontowany jakoś?
e, nie, on jest w oryginale.
W oryginale, dobra.
E, tutaj e, trochę skrzypi, jak się, je, e, jak się jeździ.
Tak.
E, światło się trochę zepsuło, ale to po prostu trzeba włożyć do niego baterię i już by się włączyło.
Aha, bo tutaj chyba, właśnie, bateria chyba padła.
Tak. E,
Tak, a te, te baterie są łatwo dostępne, czy trzeba się jakoś natrudzić, żeby je kupić?
e, nie. Bardzo łatwo.
Bardzo łatwo, dobrze. Yy, Okej, przejdźmy do przodu.
E, przód jest no też bardzo stary, tak jak tył.
Tak.
E, ma taką samą naklejkę, no, e, zobaczcie, nie ma żadnej różnicy, bo to jest ta sama naklejka i tutaj jest bardzo podobna.
No tak, podobne auto, tak?
E, tak, tak, bardzo podobna.
Chciałaś powiedzieć? Dobrze. A powiedz mi, Matylda, przepraszam, że wchodzę pani w słowo. Czy gdzieś jest tutaj naklejka z napisem Toyota? Bo tutaj jest B M W, tak?
Mm, tak.
Dobra. Yy... A tutaj jest gdzieś napis Toyota? No.
Nie.
Tak.
No chyba nie widzę.
No podpowiem ci, że tutaj, wiesz, to się tak czyta.
Aha.
Toyota, a tutaj jest napis Turbo, wiesz?
Turbo Toyota, tak.
Tak, bo to jest samochód wyposażony w turbosprężarkę.
Turbo. Tak, tak. Teraz ja? Ym, mamy tutaj też y, bardzo starą szybę i tak naprawdę to tego samochodu się nie myje. Ani na myjni, ani w domu, bo to jest bardziej dla dzieci. A to jest bardzo stary samochód, jak się go myje, to bardziej tak jest zardzewiały. Więc będzie taki bardziej brązowy, więc lepiej go nie myć.
No właśnie. A... Okej, dobrze. A powiedz, yy, czy planujesz ten samochód odświeżać, czy zostawiasz go z taką patyną, z taką rdzą? Co ci się bardziej podoba?
No ja bym chciała go chyba tak zostawić, bo stary to po prostu stary samochód.
Tak, czyli pani docenia ten jego oryginalny, fabryczny stan, tak?
Bar- tak. Tak.
Tak, tutaj następny ekspert już się nie może doczekać, ale chyba widzę, że ekspert y, musi do toalety, prawda? Śmignij, dobra, żeby nie było awarii, ok? Dobrze, wróćmy, wróćmy do Moskwicza.
Um,
Przejdźmy do wnętrza może. Tutaj mamy tablicę rozdzielczą, tak? Jak szybko ten samochód potrafi pojechać?
tak. Y, y, no, no jeszcze nie wiem, ale bar- tak naprawdę jak się jeździ z góry, to trochę szybciej, bo tak jak na rowerze, że na przykład jedziesz y, z górki, to też jest szybko, ale y, jak pojedziesz y, pod górę szybko, to już później nie możesz pedałować szybko, to trochę zwalniasz.
Czy sprawdzała pani prędkość maksymalną? Mhm.
To nie wiem, jak to powiedzieć.
Jak to rozumieć? Mhm.
Tak.
Dobrze, no tak czy siak myślę, że widzowie doskonale wiedzą, o co chodzi.
Tak.
Czy działa klakson w tym samochodzie?
Nie.
Nie działa, dobrze. A czy...
Ale jest smerfik.
Ale jest smerfik naklejony, dobrze. A jaki jest tutaj napęd? Tu jest silnik elektryczny, czy to jest napęd taki nożny?
Nie. Tutaj jest y, pedały, ale to nie są, że tak się kręcą dookoła, tak jak w rowerze, tylko one tak działają, że o, tak, że się naciska, tak.
No. Że się naciska, tak? Jeden i drugi, dobrze.
Mm, trudniej się jedzie, bo to Y, nie można po prostu zmienić, że tutaj się guzik...
Aha, przód i tył, tak jak w Jeepie, tak?
Tak.
Mhm.
To y, Jeep to tak wygląda. On jest elektryczny, on się teraz ładuje.
No właśnie, powiedzmy o różnicach. Albo wiesz co? Może podstawimy tutaj Jeepa też.
Tak.
Dobrze?
Y, za chwilkę powiem.
Okej. Jeep nam się ładuje, więc, więc wrócimy na chwilę jeszcze do Moskwicza.
Y, tutaj y, mot, no ten samochód jest bardzo podobny do tego samochodu.
Tak.
On jest trochę jeszcze starszy. Nie znam się na samochodach, ale chyba są starsze. Ten jest starszy, bo po pierwsze to jest większy, po drugie to ym, y, jest tak w środku, a w moim nie ma takich dużo rzeczy, ani nie ma takich foteli jak to.
Mhm. Tak. Tak.
Z przodu też mogę Państwu...
Można walnąć, to nie Toyota. O, dobrze.
Tak. Em, tutaj y, w tym samochodzie jest też bardziej dla chłopców y, atrakcji i dla dziewczyn.
Tak.
Dziewczyny to bardziej im się podoba ten kotek. Mamy tutaj taką naklejeczkę.
A kotek, yy, czy pani kojarzy, z jakiej bajki jest ten kotek?
Y, ze Smurfów.
Tak, ze Smurfów. I pamięta pani, jak ten kotek się nazywa?
Chyba nie.
To był, jego właściciel to był Gargamel, a ten kot to jest Klakier.
Tak, Garga.
Wiesz?
I tutaj mamy Smurfa, który yy, Smurfa, który bardzo chciał Gargamel yy, wszystkie yy, wziąć do siebie i żeby yy, wziąć te wszystkie ich moce, żeby być yy, sławnym, żeby mieć dużo pieniędzy i inne rzeczy.
To przypominamy. Gimby nie znają i tak dalej. Mhm. Rozumiem.
Em, przejdźmy do yy, no trochę lepszych yy, dla Was yy, opowieści.
Dobrze.
Opowieści dla nas to, y, dla dziewczyn to też jest y, naklejka to ta, y, bo tak y, to jest bardziej z takich, y, tak, kolorowa, tak, y, no strzela po prostu.
Taka kolorowa bardziej. Strzela. Mhm. A powiedz mi, ile ten samochód ma kół?
Y, cztery, tak jak wszystkie.
A on ma napęd na, na koła przednie czy na tylne?
No chyba bardziej na przednie.
Na przednie. No ja bym się kłócił, on ma chyba napęd na, na tylne koła. No ale wrócimy do tego tematu. A sprawdźmy, co mamy tutaj z tyłu.
Z tyłu...
Czy ten samochód ma tutaj światła sprawne? Czy, czy te światła są...
Y, nie.
One się nie świecą w ogóle, prawda?
Y, też... Te światła w ogóle się nie świecą, tylko to, y, tylko to jest taki pokazowy, że y, to się pokazuje, y, jaki to może być stary samochód prawdziwy.
Mhm.
Y, wsiada się do niego bardzo...
Bardzo wygodnie?
Ba, nie, nie da się wygodnie siadać, bo trzeba w tą dziurę tra, y, wtraf, y, wtrafić, y, bo tutaj jest y, napęd, bo to y, jest do pedałów.
No. Trafić. Mhm. Tak.
Y, no jak to... No i tak.
A czy pokaże nam pani, jak się do niego wsiada, tak żeby inne dziewczyny w pani wieku mogły zdecydować, czy, czy jest sens kupować takie auto, czy jednak zdecydować się na, na Jeepa elektrycznego?
Tak. Tutaj tak.
Mhm.
I druga noga musi wejść w tą samą dziurkę.
Mhm.
Wsiada się Y, tutaj jest, y, to nie działa, tylko y, pikałam wam, żeby wam pokazać, że tu jest klakson.
Mhm.
Rusza to się tak.
O właśnie.
Tak. A do tyłu tak. Jak chcecie zatrzymać, to muszą być pedały o tak, że równo muszą być, to wtedy się zatrzyma.
Dobrze, a powiedz mi, Matyśka, jak zmienić kierunek jazdy? Bo jedziesz do przodu, a nagle jedziesz do tyłu, tak? Co, co tu trzeba zrobić? Tu się jakoś wrzuca bieg, czy wszystko się odbywa na dole tam nogami?
Nie, nie. To się wszystko odbywa nogami. Na przykład jak się jedzie do przodu, to trzeba tak, tak kręcić, a jak się chce do tyłu, to trochę trzeba, tak?
No. Okej.
I nogi trzeba do tyłu.
Dobra, Matylda. Yy, yy, pani Matyldo, przepraszam. Yy, ja włożę telefon tutaj pod spód, dobrze? A niech pani jedzie i, i pokażemy, jak ten mechanizm tam sobie działa, dobra? No, jedziemy powoli. Jedziemy, jedziemy, do przodu. Do przodu, do przodu. Kawałek do przodu, poproszę.
Okej?
Mhm. Dobra, okej. Mamy to. A proszę powiedzieć o, yy, o, jeśli wracając do wnętrza, czy fotel jest wygodny?
No powiem, że chyba nie. Wygodniejsze jest w jeepie, bo w jeepie jest taka poduszka, tak jak u psa.
Czyli, mhm, czyli u psa.
Tak, bardzo podobna.
Okej, czyli w Jeepie jest fotel tapicerowany, tak? A tutaj mamy taki fotel jak normalnie, jak, jak miał traktorzysta w C trzysta trzydzieści, tak?
Tata. E, teraz możemy wam pokazać, e, jaki, e, jaki Jeep jest e, inny niż tamten.
A propos C trzysta trzydzieści, to wtrącę, że coś będzie o tym ciągniku niedługo. Tak?
Trochę jest brudny, wiem, ale e, to nie jest e, pokaz mody aut.
Mhm. No nie jest pokaz mody. Tutaj są chrupki, tak?
E, tutaj się włącza, też się tutaj wyłącza, tutaj się biegi zmienia, światła.
Tak, ale on jest... Mhm. No tak czy siak ten samochód jest totalnie rozładowany, więc poświęcimy mu kolejny materiał.
Ym, tak. Mhm.
Natomiast teraz poproszę panią jeszcze o powrót do, do Moskwicza, dobrze?
Aha.
Bo chciałbym wykonać miniaturkę. Tak, poczekaj, tylko pozwolimy Matyśce, dobrze, stanąć obok niego, to zrobimy zdjęcie. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. O, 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 o. Nie, lepiej stań, wiesz, Matysia? Poczekaj, poczekaj, moment. Jakby to zrobić? O.
O, i przepraszam, że panu y, przerywam, ale ten, te auto było kupione na zlocie taty.
Tak.
Y, tata właśnie, tak, tak, na zlocie.
To było kupione na zlocie? Aha.
E, no, z, wtedy kupiliśmy chyba wtedy jakiś obraz.
Mhm.
Y, ja wybierałam trochę ładniejsze, a tata y, brzydsze, <laughs> jak dla mnie.
Brzydsze. Rozumiem. Czyli macie...
Ale tata jest bardziej takim clown. <laughs> Clown.
Jak clown, tak? Dobrze. A jak twój tata? Twój tata też lubi takie klasyki, stare samochody, tak?
Tak, tak.
Mhm. A to czasem nie jest ten Paweł Gawroński?
Dlatego tak, tak, bo on właśnie nagrywa.
Aha, kumam.
Dlatego on bardziej lubi takie bardziej stare samochody.
Tak.
Tak jak Morcmobil.
Morcmobil, tak? To jest?
Morc, jak? Morc, Morc? Jak on się nazywa?
Morcmobil.
Morcmobil, rozumiem. A to jest samochód europejski, czy to jest amerykański?
Chyba, no ja się nie znam, powiem wam, że ja nie wiem.
Mhm.
Ale właśnie chyba fotel się zepsuł.
No wiesz co, fotel jest podniesiony, bo tam się ładuje akurat. No dobrze, zamknijmy ten samochód, dobrze?
Dobrze?
Sekundeczka. Cyk. Dobra. A stań normalnie, prosto, Matysia. O, a jakiś uśmiech czy coś? Odejdź, ugryź, odejdź, no, odejdź. Sekunda. Dobra.
<laughs> Ja nie jestem chłopakiem.
Tak, zak... Dawaj, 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 dawaj. O, kierownica. Ale patrzymy ładnie na mnie. Ładnie, ładnie, Matyśka, bez. O, super, to będzie ekstra. No i mamy to. Poczekaj jeszcze chwilunia. O. Mamy teraz tutaj grono niezależnych ekspertów.
Dotykam.
O, już może pani jechać, tak? Jedzie. Świetnie. Jak pani ocenia ten samochód? Jest fajny? Czy bardzo fajny?
Bardzo fajnie.
Bardzo fajny. Dobrze. Pomogę pani, dobrze, do tyłu. Pojedźmy. Porozmawiajmy chwilę, dobrze? Jak pani ocenia ten samochód? Tak ogólnie. Czy kupiłaby pani sobie taki samochód?
Tak.
A czy lepszy taki na pedały, czy lepszy jednak elektryczny Jeep?
Um, dwie mi się podobają.
Dwie, oba, tak? Czyli najlepiej mieć oba. Klasyka, tak? I coś nowoczesnego na co dzień, rozumiem, tak?
Tak.
Dobrze. A jakie funkcje ma ten samochód? Coś tutaj można jakąś muzyczkę puścić, czy światła włączyć?
Nie.
Nie. Mhm.
Um, naklejone jest tu smerf.
Tak.
Bardzo dobrze się w nim jedzie.
Mhm.
I, i dobrze się pedałuje.
No to jeśli się dobrze pedałuje, to super. W takim razie dziękuję pani za tą obszerną relację z jazdy tym samochodem.
I bardzo pokażę teraz, co bardzo fajnie się kieruje.
Yy, tak. Mhm. Dobrze, a poprosimy do przodu teraz. Do przodu.
Kurde, pomogę. Tyle?
Tak, super.
Bardzo dużo warty jest ten samochód.
Dużo warty jest.
Tak. I dzwon e, to nie działa, więc, więc, e, więc bardzo się w nim wygodnie jedzie.
Tak.
I dobrze się prowadzi i bardzo się dobrze trzyma.
Bardzo się dobrze trzyma, tak?
Um, E, bardzo ładne e, naklejki są ponaklejane.
Mhm.
I nie tylko są naklejki, to jest pokolorowane na zielono.
Rozumiem.
Nie dotyka się do ziemi, tylko do pedału.
Rozumiem.
A e, tutaj są kable, e, są jakieś.
Okej. Tak.
I bardzo taki smerfik jest na, na dzwonku.
Tak. Na klaksonie, tak?
Ba
Nie na dzwonku, tylko chyba chodziło pani o klakson, tak?
tak.
Mhm.
Em,
To jest światło, Klara.
światło, światło do, włącza się tam.
Mhm.
Do tego się włącza jeszcze światło.
Mhm.
Dobrze się prowadzi i kieruje.
Tak.
I bardzo dobrze, nam, nam bardzo się, się tu siedzi.
Mhm.
Um, jak, jak chcą panu sobie kupić takie auta, to, to do jakiegoś innego sklepu i już będą.
Mhm. Okej, czy, czyli ogólnie poleca pani ten, ten model, tak?
Tylko że tak.
Dobrze.
Jeszcze trochę skrzypiek.
To nic. A gdzie nam się podział trzeci ekspert, pan Władysław?
Yy, nie wiem.
Może jest...
Nie mógł się doczekać, był tutaj w kolejce i gdzieś nam zniknął. Zaraz go zaprosimy.
Nie sprzedajemy go, bo jest jeszcze stary.
Nie sprzedajemy go, tak? Czyli co, on zostanie w rodzinie do końca, tak?
Tak.
Dobrze.
Wiele em, e, Smurf też jest taki sam, tylko że większy.
A to on też jest Smurfik, tak?
Tak.
Ten yy, Morcmobil, tak? Jak to mówiła pani Matylda.
Ma trochę większe siedzenie tu i jest trochę inny.
Tak. No jest trochę inny, tak. A który jest starszy według ciebie?
Ten.
Oldsmobile, tak?
Tak. Jest tu trochę naklejanych samochodów takich.
Tak.
Koty są tu jakieś. Ym,
Auciarz.
I bardzo wielkie.
Dobrze. Przepraszam, bo już teraz nas, no, nastała teraz kolej y, pana Władysława. Panie Władku, zapraszamy. Tak, wchodzimy drugą nóżką, może być, drugą nóżką.
No ja ci pomogę.
Tak. Widzicie państwo, że w wieku y, trzech lat wsiada się dość opornie do tego samochodu.
Ale będziemy tak, a możemy dwa razy?
Na pedały, nogi. Sięgasz do tych pedałów, Władek? Y, panie Władku, przepraszam. Dobra. I powiedz, jak się, jak się jedzie tym samochodem? Wszystko jest ok tutaj?
Mogę.
A, nie da się dosięgnąć, tak? To powiedz, bo nie nagrało się.
Daję do pedału.
Można dosięgnąć do pedałów, czy nie? Władek?
Nie.
Nie.
Trochę do przodu, w tył.
To co, lepiej jeździć tym, czy lepiej jeepem?
Chyba.
Jeepem. Dobrze, to no w takim razie wrócimy do tego testu za rok. Jak będzie pan trochę starszy, dobrze?
A, ale jeszcze mój dokończmy.
Aha, twój test, dobrze. No to słucham panią.
E, bardzo dużo do warty jest ten samochód, więc
Więc nie tylko wielki, w jakiejś wielkości, bardzo wielkości.
Nie rozumiem.
Mały, mało jest tu miejsca, więc do tyłu się nie da wejść.
Okej. To co?
Dobrze się...
Yy, pani Klaro, przejdźmy może do testu drogowego, dobrze? Sprawdźmy to auto w ruchu, ok? Dobra. Pan Władysław nam się trochę obraził, więc siostry Gawrońskie na razie bez brata. Tak nam pozują, proszę Państwa, przy Moskwiczu, którego w ogóle kupiliśmy w Krakowie od Kuby, od Jacoba. Jeśli ogląda, to pozdrawiamy. No i kupiliśmy go za pośrednictwem Krzyśka, którego też pozdrawiamy. Szukaliśmy długo e, auta, które nie było odnawiane. Jest w oryginale. Sami zobaczcie. Piękna patyna, cudowne naklejki z epoki. Toyota, B M W na przykład. Część z nich już no niestety e, została odklejona <laughs> przez jedną z, z właścicielek, ale mam nadzieję, że reszta już zostanie na miejscu. Wszystko spoko?
Tak.
Tak.
Dobrze. Więc żadnych remontów tutaj nie przewidujemy, proszę Państwa. To auto w takim stanie zostanie. Będziemy sobie dbali i będzie cieszyło oko.
Możemy, a możemy jeszcze raz zrobić mój test?
No ale test już był, no to yy, kolejny zrobimy w kolejnym filmie, dobrze?
Um, bardzo wielki, bardzo wielki jest ten warty sam samochód.
A teraz ja się przejadę.
Dobrze.
Czy możemy na chwilę?
Dobrze, no to co, żegnamy się, tak? I zaproście wszystkich na kolejne wideo z tym samochodem.
Eee, zapraszamy na tatyka.
Zapraszamy na...
Na tatyka.
A jak on się nazywa?
MOTO KRONIKA.
Dobrze, super. A mówiła dla Państwa?
Matylda Gawrońska.